Halo, halo widzowie, witajcie na dzisiejszym odcinku i dzisiaj coś nowego. Jeśli jesteście na moich streamach co roku w grudniu, to wiecie, że jestem największą fanką czego? Kalendarzy adwentowych. I dzisiaj, widzowie, piłkarski kalendarz adwentowy FC Barcelony zakupiony w storze FC Barcelony w Barcelonie. I taki właśnie kalendarz będziemy sobie dzisiaj odpakowywać. Podobno są tu jakieś fajne gadżety właśnie z Barcy. Jestem też w koszulce, jak widzicie, także co? Lecimy z openingiem kalendarzu! No dobrze, moi kochani, to lecimy z jedyneczką, jak zwykle trzeba tutaj szukać tych jedyneczek. Widzę dwójkę, dobra, szukam jedyneczki. Dobra, jest jedyneczka, widzę jedyneczkę, jest tutaj, pyk, pyk, pyk. Szkoda, że nie mam jakiegoś specjalnego urządzenia do otwierania. Ty, co jest? Jakie fajne, już widzę coś, że jest spakowane. O nie, już rozerwało. Ciężkie, obstawiam, że to będzie, widzowie... Czekaj, co? Pewnie to jest coś, co mi podpowie ta nazwa, ale nieważne, przekonajmy się sami. Ja pierdzielę, naprawdę są kredki. Czy ja widzę kredki? Co to jest? Kredki FC Barcelony. Zobaczmy, czy chociaż... Ej, ale okej, są brandowane tutaj. Ale widzowie, świeczki, znaczy świecowe kredki. Tego się nie spodziewałam tak szczerze w tym kalendarzu. Kalendarz kosztował ogólnie 25 euro. Jest dostępny na różnych stronach na internecie, jakbyście sobie chcieli kupić albo jakiś prezent zrobić, na przykład chłopakowi, albo nie wiem, dziecku swojemu, jak macie dziecko. O kurde, coś zepsułam chyba. Dobra, coś mamy. Co to jest? Co to jest? Nie wiem, to jakieś kartonowe, widzowie. Wow, mega. Mega rzecz, jak widać. Super. Dobra, nie wiem. Ej, na razie ten kalendarz to jest warty 2 euro. Kochani, a sponsorem dzisiejszego odcinka, jak i całego kanału jest firma Endorfy. Widzowie, jest listopad, a jak listopad to Black Friday, a jak Black Friday to promocje. I właśnie takie super promocje Endorfy ma dla Was na stronie x-komu, także będziecie mieć link w opisie, sprawdzajcie, bo naprawdę mnóstwo, mnóstwo sprzęciku jest przecenionego. Ja Wam tutaj szybko przejadę, ale oczywiście link będziecie mieć w opisie. Serdecznie polecam firmę Endorfy i sprawdzajcie, bo są super promocje. Ale spokojnie, idziemy do trójeczki. I w trójeczce mamy kawałek materiału, który właśnie rozerwałam. Rozerwałam to i to jest bransoletka, prawdopodobnie można z tego zrobić bransoletkę, tak mi się wydaje. Jakąś. Ej, nie, tak szczerze. Mega syf na razie ten kalendarz, mega syf, ale spokojnie. Bo idziemy do czwórki, która ma podobny kształt, co mnie już martwi, bo jest mało. Gumka do mazania. Gumka do mazania FC Barcelony, widzowie, przypominam. Wow. O, ale nie, czekaj, no z drugiej strony jest fajniejszy napis. Fajniejszy napis, tak? Tutaj trzeba docenić. Wow. Myślę, że jakbym poszła do szkoły z taką gumką, to miałabym szacunek. Nie poddajemy się. Mamy kawałek kartki tym razem.
Jeśli jesteście fanami FC Barcelony, patrząc po tym kalendarzu, to możliwe, że przestaniecie być fanami. Jak zobaczycie, jak traktują swoich fanów, którzy kupują ich kalendarze i nie da się nawet tego odpakować. Są naklejki chyba, co? Dobra, chyba jedno trzeba zrobić jakieś. Widzowie. O! O, akurat nie rozerwałam nic. Fajnie, naklejki FC Barcelony. Fajnie, fajnie. To akurat nie najgorsze, ale mogło to być w lepszej formie niż w takiej, że się już odkleiło tak naprawdę. Są naklejki. No, na zeszyt czy coś. <laughs> Kamerzysta właśnie ziewnął, także jak widać naprawdę poziom jest wysoki. Ale widzowie, teraz spokojnie. Ja jestem naprawdę doświadczona, jeśli chodzi o otwieranie kalendarzy adwentowych, bo szóstka to są Mikołajki. Co, niebo? Fajne? Fajne niebo. Kamerzysta tutaj oczywiście za kamery podpowiada, że jest fajne niebo, fajne niebo, widzowie. Szóstka to są Mikołajki i zazwyczaj w kalendarzach adwentowych szósteczka oddaje, ale ja widzę, że to jest bardzo małe okienko, więc nie wiem czy... Jezus Maria. Jezus... Nawet nie wiem, jak to nazwać, nie? To jest jakaś tragedia. To jest strugaczka. Jedni mówią temperówka, wiedziałam, że się tutaj wkryje mój kamerzysta.
Temperówka!
Ale to jest jakaś tragedia, zobacz, jak to wygląda. To jest po prostu wklejone w jakiś plastik i naklejone jest pewnie ta sama naklejka, którą bym znalazła gdzieś tutaj. Co to jest? To niezłe Mikołajki żeście mi zrobili. No, wam powiem, te Mikołajki naprawdę będą w tym roku świetne. Lecimy z siódemką, jak się mylę, tylko jej nie mogę znaleźć. Dobra, widzę. Znowu jakieś małe okienko, ale zaraz widzę, że będziemy przechodzić do tych większych okien. <laughs> Nie no, wcale nie było już gumki, nie? Do mazania. Tym razem troszkę inna. Fajnie, fajnie. Ale w sumie nie mieliśmy żadnej gumki do mazania chyba w domu, co? Dobra. Bo mamy ósemkę. A ósemka to jest kolejny kawałek papieru, który jest twardy jak plastik, ale mi się wydaje, że to jest po prostu, no tak, to jest sklejka papieru. I jest to kolejny tego typu bruloczek, co jest moim zdaniem naprawdę... To mi się coś przykleiło. No, może przejdźmy do dziewiątki od razu. Ja liczę, że to naprawdę będzie chociaż jedna rzecz, która będzie... O, okej, tu już mamy coś ciekawszego. Są to puzzle i prawdopodobnie to będzie tworzyło albo jakiś... Okej, herb i chyba napis Barca, czy coś takiego z tego co widzę. Więc okej, no to jest spoko, bo zawsze możecie sobie takie puzzle skleić i wkleić do ramki, na przykład i sobie powiesić albo postawić na biurku. Spoko, spoko. Złożymy to może na sam koniec i pokażę Wam, jak wyglądają te puzzle, ale teraz przejdziemy do kolejnego numerku, który będzie chyba dziesiąta już, to już dziesiąte okienko za nami, no. Tylko znajdźcie teraz. Szukamy dziesiątki, widzowie. Szukajcie ze mną. Kto widzi dziesiątkę, pisze w komentarzu, widzę dziesiątkę. Dobra, widzę. Była mała po prostu.
Czekajcie, widzicie to? Widzicie to. Nie, no nie można tak! Jezus Maria! Ja naprawdę chciałabym otworzyć kalendarz Realu Madryt, ale widziałam, że w tym roku właśnie nie ma oficjalnego kalendarza Realu Madryt. I jestem ciekawa, czy tam też jest takie coś, widzowie, czyli trzy gumki, no!
Na trzy okienka.
Wow, wow, i to jeszcze tak blisko siebie jest, żeby to się właśnie zmieniało, czy cokolwiek, czaicie? No masakra jakaś, dobra. No ale jeszcze nie skreślajmy tego kalendarza, bo to jest dopiero 10 okienek, a przed nami 11 i ja już widzę ten kształt i ja się boję, że tu znowu będzie ten bryloczek. A, nie, widzowie, spokojnie, to nie jest ten sam bryloczek, bo ma inny kształt. Tym razem jest to gwiazdka, która już jest powyginana, bo przypominam, że jest to papier po prostu sklejony, jest to sklejka papieru. No nic tak, no nie jest to mój chyba ulubiony kalendarz, ani najlepszy, jaki otwierałam, ale widzowie, też będziemy sobie otwierać, przypominam, jak ktoś jeszcze nie wie, kalendarze adwentowe codziennie w grudniu na początku streama, na początku każdego streama będą otwierane kalendarze, a tych kalendarzy mam przygotowanych naprawdę dużo w tym roku i to fajnych kalendarzy, także zapraszam na streamki codziennie w grudniu, w różnych godzinach, bo oczywiście regularność to podstawa na moim kanale. Dobrze, gdzie jest 12? Bo ja tak gadam, gadam, widzę, jak to będzie znowu gumka do mazania. Co to jest? Ej, dobra, to jest spoko, to jest pieczątka, tylko nie pobrudziłam stołu. Pytanie, czy ona działa. Aha. No. Fajna, fajna ta pieczątka, no taka akurat, no. <laughs> Jak ja widzę ten kształt, ja już się boję, no. Ale było coś innego, trzeba docenić, trzeba docenić, że ta pieczątka to było coś innego, bo w przeciwieństwie do kolejnego okienka. To się wytnie. Nie, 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 błagam, nie, nie, to są karteczki jakieś po prostu, co to jest? Ja pierdzielę. Co to jest? Widzicie, widzowie, jak FC Barcelona traktuje swoich fanów najmłodszych? Co? O mój Boże, tak szczerze, ja chciałam później na koniec nagrać całość tego kalendarza, co było w nim, ale jak ja widzę te rzeczy obok mnie, wszystkie tak naraz, to trochę jestem załamana, tak szczerze. I nie wiem. Jak nie otwieracie kalendarza adwentowych, to ja wam mogę powiedzieć, jako oczywiście tutaj doświadczony otwieracz kalendarzy, że najlepsze rzeczy są zazwyczaj jako 24 dzień grudnia, czyli Wigilia. O, to już nasz ulubiony kształt, ho, ho! Tym razem super bryloczek. Tym razem, widzowie, jest to gwiazdka. Wow. No, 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 no. Fajne, fajne. Nie powiem, że nie. Przywieszę sobie do mojego plecaczka do szkoły. Tak, tak, tak. No, ale wracając, to właśnie 24 grudnia zazwyczaj są najlepsze rzeczy w kalendarzach. Ja się boję, że to będzie kolejna gumka do włosów, a my lecimy z 15. Nie do włosów, tylko do mazania, by the way.
No i 15, nie zgadniecie, jest to kolejna gumka do mazania. Wow, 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 wow. Tego jeszcze nie było, można by rzec. Dobrze, 16, jakiś nowy kształt, kochani, nowy kształt. Jestem pełna nadziei. W ogóle to już mam całe poranione palce od otwierania tego kalendarza. I mamy kolejne puzzle, ok. Mam nadzieję, że to nie będą te same puzzle. Albo to jest po prostu kolejna część tych puzli podzielona na dwa okienka. Tak obstawiam, ale tego się dowiecie na koniec odcinka. Czy są to dwa osobne obrazki, takie same, inne, czy może to jest po prostu jeden obrazek połączony na dwa okienka, co będzie naprawdę mega słabe. A to właśnie obstawiam, to ostatnie, czyli że to jest po prostu jeden obrazek podzielony na dwa okienka. Wow! Dobrze, 17. Nie, o nie, no tutaj trzeba docenić. Po raz kolejny nowy kształt, super bryloczka z papieru. Przypominam, to jest widzowie papier, to jest stejka z papieru. No nie no. Okej. Bo jak to, widzowie, obstawiacie, jak to jest kolejna gumka do mazania, to nie wiem co. Nie, mamy kolejny stempelek, kolejna piecząteczka. To na pewno będzie super. O, napis Barca. To już ma większe, widzowie, szanse, żeby się odbić dobrze. Sprawdźmy sobie. No, to się odbija i jest nawet czerwone, więc w miarę w kolorach Barcelony. Spoko, spoko. Ten stempelek jest okej, jest okej. Dajemy mu naprawdę tutaj plusik, plusik dla stempelka, 19. Nie, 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 nie. Ja naprawdę czuję, że to jest jeden obrazek <laughs> podzielony już na trzy okienka, ale może to i dobrze, bo będzie to większy obrazek tak naprawdę. Ej, ale czajcie, jak w 24 będą puzzle, jako ostatnie jakieś tam puzelki, rogi na przykład. Oby nie, oby nie, oby 24 to nie były puzzle kolejne. Dobra, 19, 19, 19. 20! No tak. 20 jest tutaj. Nie, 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 nie. O Jezus Maria.
Piąta?
Ej, tak szczerze, to jest piąta już. Mam 5 gumek. Mam 5, widzowie, gumek do mazania z FC Barcelony. Piszcie w komentarzu, czy chcecie gumkę do mazania, to wyślę wam, bo jak widzicie, mam ich trochę, więc tutaj z przyjemnością. No, jestem fanką tutaj FC Barcelony, ale damskiej, tak, więc no bez przesady też, bez przesady z tymi gadżetami z FC Barcelony. Dobra, 21, gdzie jest 21? Widzę, duża, o, czyli będzie kolejny bryloczek. Obstawiam, że w kształcie nie prostokąta, kwadratu bardziej. O, wow, Jezus, wszyscy są w szoku, że jest to taki bryloczek. Lecimy dalej, 22. O, to wcale nie są kolejne puzzle, ale nie, no to jest na 100% jeden obrazek. To jest na milion procent jeden obrazek, bo ja widzę, że tutaj jest puzzle taki, który idzie na róg całego obrazka, więc na milion procent to jest jeden obrazek z tych puzli. Zbliżamy się do końca, widzowie, przedostatni numerek 23. Nie, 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 no przecież to jest niemożliwe, że jest to kolejna gumka do mazania. 6 gumek do mazania z FC Barcelony. Wow, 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 wow. No dobrze, przynajmniej będę miała czym mazać ołówek. 24. Teoretycznie powinna być to najlepsza rzecz. Bo jest to Wigilia. Zobaczmy, czy Wigilia w tym roku będzie wesoła. Nie. Nie! Nie, może to są Nie, nie, to nie mogą być te naklejki znowu. Co to ma być? Jeszcze jakby to się dało normalnie odpakować, nie? Ale to jest naprawdę, nie jest takie łatwe. Dobrze, poradziłam sobie tutaj nożyczkami. No są to inne naklejki, ale no one są tak słabo. Naklejki widzę, że były fajne, to powinno być każda osobno, na grubszym papierze, grubsze, a nie, że na takim jednym rulonie, który się sam odkleja, już ta naklejka się w życiu nie przyklei, nie zostanie z wami na zawsze. Więc no, nie wiem jak podsumować ten kalendarz. Ułożę puzzle zaraz i wam pokażę, co było w całym tym kalendarzu. Ale chyba jest to najgorszy kalendarz adwentowy, a naprawdę otwieram mnóstwo kalendarzy w swoim życiu. Jest to najgorszy kalendarz adwentowy, jaki otwieram. To mogę stwierdzić. Zobaczymy zaraz obrazek, także widzimy się, widzę w podsumowaniu kalendarza. No i kochani, tak jak już widzicie, mamy całość kalendarza i tak jak się domyślaliśmy, to jest jeden obrazek. Jest to zdecydowanie najfajniejsza rzecz z całego tego kalendarza. No i powiedzmy, że w miarę okej, w miarę fajna. Możemy tutaj dać plusika temu kalendarzowi jedynego, mi się wydaje, za te puzzle, ten obrazek z puzli, który możecie sobie dać w rameczkę i myślę, że będzie całkiem fajnie wyglądał. Ale reszta, no tak jak widzicie, no trzeba powiedzieć tragedia. 6 gumek do mazania, strugaczka, która jest po prostu masakrycznej jakości, jakieś papierowe bryloczki, naklejki, które są już poodklejane. No jest jak jest, widzowie, ale myślę, to całkiem fajna odskocznia od naszej gierki FC25. Dajcie znać, czy chcecie, żebym otworzyła jeszcze jakieś kalendarze. Trzymajcie się i na razie.